Naukowcy z Uniwersytetu Yamagata z Japonii zidentyfikowali na płaskowyżu Nazca w południowym Peru aż 143 nowe geoglify. Tak jak w przypadku poprzednich, odzwierciedlają one zwierzęta i inne fantastyczne stworzenia, w tym m.in. tajemniczego potwora o kwadratowej głowie. Jak wynika z informacji prasowej opublikowanej na stronie internetowej uniwersytetu, nowe geoglify zostały zlokalizowane głównie w zachodniej części płaskowyżu. Odnaleziono je podczas badań terenowych, a także analiz zebranych danych w 3D. Poinformowano również, że jeden z piktogramów został zidentyfikowany po raz pierwszy za pomocą sztucznej inteligencji. Niektóre zidentyfikowane rysunki przedstawiają niezwykłe potwory, które przypominają ludzi, ale z kwadratową głową. A także coś, co uchodzi za dwugłowego węża. Eksperci sugerują, że glify prawdopodobnie powstały w okresie od 100 do 300 lat przed naszą erą. Tajemnicze linie i figury na Nazca zostały odkryte jeszcze w połowie XVI wieku przez hiszpańskich konkwistadorów, którzy traktowali je jako znaki drogowe. Na ustalenie, że linie te mają określone kształty, przyszło nam poczekać do 1939 roku, kiedy amerykański historyk Paul Kosok zrobił ich pierwsze zdjęcia z samolotu. Do dzisiaj wśród archeologów i historyków nie ma konsensusu co do tego, jak przedstawiciele kultury Nazca, którzy żyli na płaskowyżu w połowie pierwszego tysiąclecia naszej ery, byli w stanie stworzyć tak gigantyczne rysunki bez możliwości podziwiania swojej pracy z lotu ptaka. Naukowcy do dzisiaj spierają się o rolę, jaką odgrywały te geoglify w życiu Indian. Początkowo linie uważano za elementy systemu irygacyjnego, a potem, gdy stało się jasne, że nie są to przypadkowe struktury, zaproponowano, że jest to jakieś obserwatorium astronomiczne, przy czym te domniemania nie mają silnego umocowania w źródłach historycznych. Trudno się zatem dziwić, że tajemnica rysunków z Nazca stanowi do dzisiaj pożywkę dla rozmaitych teorii spiskowych. Niektóre z nich, rozprzestrzeniane przez znanego szwajcarskiego badacza zjawisk paranormalnych i propagatora paleoastronautyki, Ericha von Danikena, sugerują, że były one jakoś związane z odwiedzinami w tej części świata istot pozaziemskich. Wedle tej teorii to właśnie dla nich już po ich odlocie z Ziemi tworzono rysunki, które można zidentyfikować dopiero z lotu ptaka. Zresztą istnieje nawet odwrotna teoria, zgodnie z którą rysunki z Nazca są śladem po odwiedzinach na Ziemi istot z planety Phaeton. W zamyśle autorów tej teorii miała być to piąta w kolejności planeta Układu Słonecznego, która przestała istnieć wkrótce potem, gdy obcy mieli odwiedzić nasz glob.
Niektórzy sugerują, że została ona zniszczona w jakimś kosmicznym kataklizmie, który stworzył pas asteroidów między Marsem a Jowiszem. Zakłada się, że Faetonianie nie wyglądali jak obcy znani nam z klasycznych filmów science fiction. A niewykluczone, iż byli oni praktycznie nie do odróżnienia od nas, ponieważ warunki życia na Faetonie nie różniły się zbytnio od warunków na naszej planecie. Rzekomo największe fragmenty Faetona miałyby stanowić dzisiejsze planety karłowate Ceres i Pallas, na których wciąż obecny jest tlen i woda. Oczywiście znacząca większość naukowców nie uznaje tych teorii, zakładając, iż są one zbyt radykalne i bez pokrycia w dowodach. A skoro już o tym mowa, to warto chyba przypomnieć w tym miejscu, że zgodnie z oficjalną wersją historii, twórcami tych niezwykłych formacji była kultura Nazca żyjąca na tym obszarze równolegle do momentu powstania większości z rysunków. Pojawia się jednak problem, ponieważ wiele z odkrytych na tym terenie znalezisk zdaje się sugerować, że część z rysunków z Nazca jest o kilkaset lat starsza niż kultura, od której ma pochodzić ich nazwa. W związku z czym nowa teoria zakłada, iż autorami tych starych rysunków z Nazca mogła być żyjąca na przełomie 500 roku przed naszą erą i 200 roku naszej ery kultura Paracas. Dokładnie ta sama, od której pochodzą słynne wydłużone czaszki z Paracas. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym pokrótce przypomnieć, na czym polega ich szczególność w kontekście innych tego typu znalezisk. Otóż wydłużone czaszki nie są niczym ekskluzywnym dla Peru, Boliwii czy Meksyku. Zabieg wydłużania czaszek praktykowali już Egipcjanie w czasach faraona Amenhotepa IV. Wydłużone czaszki odnajdowano również w Sudanie, Iraku, Syrii, a także w Europie, w tym m.in. w Rosji, Francji i na Malcie. Ostatnie znane przypadki deformacji odnotowane zostały w XX wieku na terenie Kongo i na wyspie Vanuatu. Z tym, że tym, co odróżnia czaszki Paracas od innych tego typu znalezisk, jest fakt, że od 5 do 10% czaszek Paracas nie wykazuje charakterystycznego wypłaszczenia na przodzie lub z tyłu czaszki spowodowanego mechaniczną deformacją przy użyciu deseczki przymocowanej do głowy. To z kolei może wskazywać na to, że osobnik taki urodził się już z takim kształtem głowy. Do tego wszystkiego czaszki z Paracas, których odnaleziono przynajmniej 300, mają o 25% większą pojemność i ważą w niektórych przypadkach aż o 60% więcej niż zwyczajna ludzka czaszka. Kolejną różnicą i chyba najbardziej szokującą jest fakt, że czaszki z Paracas mają tylko jedną kość ciemieniową, podczas gdy standardowa czaszka Homo sapiens ma ich dwie. Co więcej, podczas badań zauważono też, że czaszki Paracas mają dwa małe otwory naturalnego pochodzenia w tylnej części, których nie posiadają czaszki Homo sapiens. Obecnie spekuluje się, iż otwory te miały prawdopodobnie takie samo przeznaczenie jak otwory znajdujące się po obydwu stronach szczęki Homo sapiens, przez które przebiegają żyły i nerwy zasilające tkankę głowy. Inną charakterystyczną cechą ludu Paracas jest nietypowa dla mieszkańców Ameryki kolorystyka włosów oraz wysoki wzrost jak na tamte czasy, sięgający ponad 182 cm.
W bogatych grobowcach wskazujących na przynależność do elity społecznej odnaleziono mumie o rudych, brązowych, a nawet blond włosach. Jednak najciekawsze w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę nie wiadomo, skąd przybył lud Paracas. Ale wielu z zainteresowanych badaczy nasuwa się tu skojarzenie z kultem Wirakoczy oraz legendami krążącymi pośród ludów Ameryki Południowej. Wedle jednej z nich jasnowłosi przybysze z innej krainy nauczali tubylczą ludność w sztuce i nauce, a następnie opuścili ich, korzystając ze swoich latających pojazdów. I jak się okazuje, na przełomie er kultura Paracas tajemniczo znika, a wraz z nimi wydłużone czaszki. Zostaje ona natomiast zastąpiona przez wojowniczą kulturę Nazca, w której nie ma jakichkolwiek śladów praktyk wydłużania czaszek. W tym kontekście warte wspomnienia są również geoglify z Palpa, które miały powstawać równolegle do tych z Nazca. Badania wskazują na to, że one również zostały wykonane przez kulturę Paracas i w przeciwieństwie do figur z Nazca, które powstawały na setkach kilometrów kwadratowych płaskowyżu, postacie i linie Palpa znajdują się na szczytach grzbietów górskich lub na zboczach wzgórz. Rozrzucone wokół płaskowyżu linie i piktogramy są niewidocznymi z ziemi gigantycznymi rysunkami reprezentującymi kształty geometryczne, zwierzęta i inne obiekty. Są one wykonane poprzez żłobienia mające około 135 cm szerokości i od 40 do 50 cm głębokości. Kiedyś, zanim zorientowano się, że są to gigantyczne kształty, uznawano, że są to jakieś kanały irygacyjne. Jednak obecnie dzięki zdjęciom lotniczym wiadomo, że linie i krzywe coś reprezentują. Według ostatnich badań archeologicznych pierwsze rysunki powstawały w dolinach Palpa i Rio Grande i mówi się, że miało to miejsce nawet 3000 lat temu. Większość archeologów wierzy w to, że rysunki zostały stworzone dla zadowolenia starożytnych bogów, którzy, jak uważano, kontrolują siły natury, takie jak trzęsienia ziemi, susze i powodzie. Zagadka peruwiańskich geoglifów jest o tyle fascynująca, że bardzo podobne formacje znajdowane są również w innych miejscach świata. Przykładowo na północy Kazachstanu. W odróżnieniu od geoglifów z Nazca, które odnaleziono jeszcze w 1926 roku, ich kazachski odpowiednik został odkryty dopiero niedawno, bo jeszcze w 2007 roku przez niejakiego Dimitriego Deja, który odnalazł je korzystając z aplikacji Google Earth. Od tamtej pory tajemnicze formacje zostały zbadane przez naukowców z kazachskiego Uniwersytetu w Kustanaj oraz litewskiego Uniwersytetu w Wilnie. Natomiast wyniki ich pomiarów wywołały falę spekulacji, ponieważ miały wskazywać na to, że rysunki powstały od 3000 do nawet 7000 lat temu, bądź nawet wcześniej, co w konsekwencji czyniłoby je najstarszymi formacjami tego typu na całym świecie.
Jednak dzisiaj wiemy już, że to twierdzenie było mocno przesadzone i wkrótce po dokonaniu odkrycia przedstawiciele portalu Live Science skontaktowali się z archeologami z Uniwersytetu w Wilnie oraz Kustanaj, aby potwierdzić te informacje. Wówczas okazało się, że stoi ona w zupełnej sprzeczności do wyników ich wykopalisk, które określiły wiek znaleziska na okolice 800 roku przed naszą erą, co jednocześnie zbliża ich wykonanie do okresu, w którym powstawały rysunki z Nazca. To jednak nie wszystko, a do zestawienia niezwykłych geoglifów należy również dodać te znalezione w Jordanii. Grupa archeologów badających te struktury w pewnym momencie doszła do wniosku, że podobieństwo między kręgami z Jordanii a geoglifami z Nazca jest na tyle wyraźne, że nawet rozmiar obydwu tych tworów jest niemalże identyczny. O ile stworzenie tylu kręgów na Ziemi nie jest tak trudnym zadaniem jak wyrysowanie na niej wyraźnych obrazów zwierząt, to ułożenie ich w kształcie do złudzenia przypominającym układ geometryczny, który trudno byłoby nazwać przypadkowym, wymaga jednak pewnej dozy planowania. Zakładanie, że ludzie mieszkający na terenie dzisiejszego Peru posiadali takie umiejętności i to 2000 lat temu, niezależnie od poziomu ich matematyki, byłoby czystym absurdem. Co więc można powiedzieć o poprzedzających ich o ponad 6000 lat mieszkańcach starożytnej Jordanii? Niezależnie od tego, co uznamy za prawdę, trudno nie zastanowić się nad tym, w jakim celu starożytni i relatywnie prymitywni ludzie mieliby tworzyć tego typu formacje. Czy mogły to być wiadomości skierowane do jakiejś istoty lub grupy? Przyszłych pokoleń, innego plemienia albo nawet ówczesnych bogów? Niestety, ale wyjaśnienie tej zagadki będzie wymagało więcej badań. I to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Kończąc już, chciałbym jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium.pl po więcej bardzo podobnych tematycznie treści oraz zachęcić Was do sprawdzenia naszego sklepu internetowego, mediów społecznościowych i Patronite'a. Po wszelkie potrzebne linki odsyłam oczywiście poniżej do opisu.